I tu w trakcie cięcia poprzecznego się nazbierały w środku te odłamki. To teraz, żeby je odkurzyć, yy, odfoliuję płytę z drugiej strony, ponieważ jeżeli płyta jest zamknięta z drugiej strony, to wtedy nie można wyssać, się tworzy podciśnienie, ale mimo wszystko te kawałki zostają w środku, także trzeba po prostu odfoliować z drugiej strony i odkurzaczem. Jak się spodobało lub pomogłem, zostaw łapkę, suba. Pozdrawiam.